Witamy na konferencji prasowej z udziałem ministra infrastruktury i budownictwa Andrzeja Adamczyka oraz wiceministra sprawiedliwości Patryka Jakiego. Bardzo proszę, oddaję głos.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, z satysfakcją chcieliśmy dzisiaj Państwu ogłosić, że czas odbierania przesyłek sądowych w sklepach monopolowych 10 grudnia 2015 roku się zakończył. Centrum Zakupów dla Sądownictwa w Krakowie w dniu dzisiejszym ogłosiło wynik postępowania na świadczenie usług pocztowych na rzecz sądów powszechnych na lata 2016-2018 i decyzją tej instytucji będzie to z powrotem Poczta Polska. Chciałbym przy tej okazji podkreślić, że minister sprawiedliwości polecił w organizowanym przetargu, aby w specyfikacji zapisać nie tak jak to było ostatnio, tylko kryterium ceny, ale przede wszystkim kryterium jakości usług. I to w naszej ocenie sprawi, że osoby, które do tej pory miały, czy obywatele, którzy do państwa, często państwo to opisywaliście, zgłaszały się do państwa z problemami, że przesyłki sądowe bardzo ważne, często decydujące, dla kogoś będące kwestią życia lub śmierci, te przesyłki nie zostały dostarczone na czas, bądź nie trafiały tam, gdzie trafiać powinny. Mamy nadzieję, że wynik tego przetargu dzisiaj sprawi, że takie sytuacje nie będą się powtarzały. A jeżeli chodzi o Pocztę Polską, bardzo proszę, panie ministrze.
Szanowni Państwo, również ze swojej strony witam na pierwszej konferencji prasowej już w zupełnie innej roli, a nie jest to bez znaczenia, bo przecież Państwo pamiętacie, że przed 2 laty bardzo krytycznie odnosiliśmy się, mówię tutaj o sobie, o moich koleżankach, kolegach z Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, zresztą posłowie innych klubów parlamentarnych, opozycyjnych wówczas bardzo negatywnie odnosili się do rozstrzygnięć, które spowodowały, że przesyłki sądowe i prokuratorskie zresztą również były zdane na odbiór w różnych dziwnych miejscach, o których mówił tutaj przed momentem pan minister Patryk Jaki. Dzisiaj, kiedy Ministerstwo Infrastruktury bezpośrednio nadzoruje, czy kompetencyjnie ma nadzór nad Pocztą Polską, dzisiaj muszę Państwa zapewnić i pragnę Państwa zapewnić, że wszystkie zadania związane z dostarczaniem tych przesyłek wrażliwych będą prowadzone w sposób jak najbardziej właściwy przez osoby kompetentne, zatrudnione na umowach o pracę. Punkty odbioru to punkty pocztowe, znane każdemu z adresatów. Pragnę Państwa zapewnić, że zrobimy wszystko, Poczta Polska zrobi wszystko, aby dać dowód że jest tą instytucją, która to zadanie wykona w sposób właściwy. Jeżeli były jakieś niedomagania w latach poprzednich, kiedy realizowała to przedsięwzięcie przed 2013 rokiem, to na pewno te niedomagania zostaną usunięte. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Środowisko pocztowców również, ale także mówię tutaj o resorcie. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że przesyłki wrażliwe wróciły na powrót do Poczty Polskiej. Cieszymy się, że takie jest rozstrzygnięcie niezawisłej komisji przetargowej. Cieszymy się, że takie są ostatecznie decyzje, o których mówi pan minister Patryk Jaki.
Czy mają Państwo jakieś pytania?
Radio RMF, Mariusz Piekarski. Pytanie, od kiedy te przesyłki zacznie znowu dostarczać Poczta Polska? Jaka jest cena w przetargu? Skoro pan powiedział, że cena nie była jedynym kryterium, tylko jakość, to jaka jest różnica w cenie złożonej przez Pocztę Polską a konkurentów? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I jeżeli chodzi o pana pierwsze pytanie, to usługa będzie świadczona od lutego 2016 roku, to znaczy poczta po wygraniu przetargu musi mieć czas do ponownego przygotowania, aby świadczyć przedmiotowe usługi. Natomiast jeżeli chodzi o kwoty, które w przetargu przedstawili dwaj główni oferenci. Jeżeli chodzi o poprzedniego świadczeniodawcę, to była to kwota 475 milionów 577 tysięcy. Natomiast oferta Poczty Polskiej to kwota 293 milionów 110 tysięcy złotych.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo.
Czy w związku z tym Poczcie Polskiej to się będzie opłacać, skoro ta cena jest o ponad 100 milionów mniejsza? Pytam, oferując, jak rozumiem, lepszą jakość, bo to było drugie kryterium.
Panie redaktorze, jeżeli podmiot gospodarczy tak skalkulował swoją ofertę, jestem przekonany, że zostały wzięte pod uwagę wszystkie elementy składające się na tą kwotę. Zostały zbadane te zagrożenia zewnętrzne i wewnętrzne, ale też te efekty pozytywne, nie tylko same zagrożenia, i mamy do czynienia z dobrze zdiagnozowaną i dobrze przygotowaną propozycją rynkową. I tak jak na wstępie pan minister Jaki powiedział, nie tylko kwestia ceny, ale także jakości usług zdecydowały o tym, zapewne zdecydowały o tym, bo tutaj trudno mi jest mówić za komisję konkursową, ale przede wszystkim ta propozycja przygotowana przez Pocztę Polską, ona ma głębokie uzasadnienie, została skalkulowana dobrze Nie będzie żadnego problemu.
A co z elektronicznym potwierdzeniem odbioru? Bo o ile pamiętam, była taka obietnica, że od razu u listonosza odbierając przesyłkę będzie można na tablecie, na urządzeniu elektronicznym podpisać się i to potwierdzenie od razu trafi czy do sądu, czy do prokuratury, czy do innego urzędu państwowego.
Ta usługa, panie redaktorze, ta usługa była proponowana przez obu oferentów, co dla nas jest satysfakcjonujące, ponieważ widać, że konkurencja na tym rynku wymusiła też znaczące oszczędności, bo te ceny zaproponowane przez oba podmioty są znacząco lepsze niż w poprzednim przetargu.
Czyli to też będzie od lutego.
Tak jest.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękuję za udział w konferencji.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.